2005, Kamej Skład.
Co jest, chłopcze? Ha! Gorąca nagrywka, tak!
Cześć, prosto!
Tak!
Ziom, ziom, Kamej Studio, rozumiesz? Jeszcze raz. Powiedz mi.
No i słuchajcie, jesteśmy w programie Muzzik. Ze mną jest Norbert Brenda, szef właśnie tej firmy, którą mamy gogle na oczach, oprócz tego Karolinka, która dzisiaj będzie czytała newsy. No i oczywiście, słuchajcie, music, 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 mnóstwo fantastycznych nagród, które tu widzicie. Okularki, słuchajcie, przeciwsłoneczne, gogle, kaski, czapki, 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 czyli czepki do pływania.
Okulary.
O właśnie, okulary przeciwsłoneczne i okulary do pływania. To wszystko dzisiaj będziecie mogli wygrać. O tym wszystkim będziecie mogli się dużo dzisiaj dowiedzieć właśnie od Norberta. Oprócz tego XL do picia, magazyn Hip Hop, gdzie jest mnóstwo fantastycznych newsów hip-hopowych, między innymi te, które przedstawi wam Karolina.
Dokładnie.
Oprócz tego, jak widzicie, ciuszki, między innymi od Ani Luz, bardzo fajna firma, która robi stroje fitness. Tam gdzieś się przewracają. Oprócz tego winyle, słuchajcie, od DJ Shop.pl, czyli sklepu internetowego z płytami winylowymi, ze sprzętem dla DJ. No i dobra, słuchajcie, no i cóż, zaczynamy, jak widzicie, nowe barwy, nowe kolory, ale program, mam nadzieję, taki sam dobry program, jak był. Norbert, słuchajcie, Norbert, Norbert, Norbert.
Panowie, ściągam już.
Karolina już zdjęła gogle, my w goglach w takim razie. Powiedz mi, skąd pomysł na to, aby stworzyć akurat firmę Brenda, która zajmuje się między innymi właśnie okularami?
No pomysł był czystym przypadkiem. Byliśmy na nartach, na desce. 5 lat temu zacząłem jeździć na desce. Widziałem, jakie są marki, w czym się jeździ, w jakich jeździ się goglach. No i stwierdziłem, że nie pasują mi te gogle. Zawsze było coś nie tak. Albo były za duże, albo były za małe, albo były takie po prostu, które w ogóle mi nie pasowały. Tym bardziej jak jeszcze pojechaliśmy gdzieś do Francji, czy pojechaliśmy do Włoch, to już w ogóle był dramat. Było widać, że jeżdżą Polacy w goglach, które tak naprawdę były starymi goglami. Były to gogle sprzed 5-10 lat. Jak się jeździło na stoku we Francji, to Polaków można było odróżnić po goglach, po ubiorze. No i stwierdziliśmy, że można robić gogle. Chcieliśmy robić dobre gogle i stwierdziliśmy, że zrobimy własną markę, że zrobimy gogle, że Polacy też potrafią, że możemy coś mądrego zrobić.
Okej, w takim razie zaczęliście od gogli. Co było później? Bo macie w ofercie i kaski, i macie okulary do pływania, i okulary przeciwsłoneczne.
Mhm. Znaczy, zaczęło się od okularów. Zaczęło się od okularów, bo sytuacja wyglądała tak, że na samym początku robiliśmy okulary, a później robiliśmy gogle. Robimy teraz i kaski snowboardowe, robimy okulary do pływania, robimy też czepki.
Właśnie, słuchajcie, a przypominam, że tak, nasz gość jest na żywo, możecie mu cały czas zadawać na żywo pytania. Treść SMS-a to, słuchajcie, uległa zmianie, ja tu muszę znaleźć moją ściągawkę MZ. Po MZ wpisujecie pytanie, wysyłacie pod numer 71 212. Za najciekawsze pytania na pewno was nagrodzimy. Jest tu mnóstwo fantastycznych nagród, które oczywiście mogą powędrować w każdej chwili do was. A jest z nami Karolina. Słuchaj, Karolina, powiedz mi, czym się będzie zajmowała w tym programie?
Ja w tym programie będę zajmowała się newsami. Oczywiście kilka fajnych i świeżych newsów dla Was, prosto ze świata muzyki. Oprócz tego będę zajmowała się konkursami. Będę dbała o to, żebyście mogli wygrać jakieś fantastyczne nagrody, o których tu już Jaszczur mówił na samym początku. Jest ich mnóstwo i są bardzo, bardzo różne, przeróżne. Tak więc ja się zajmę konkursami, ja wam przeczytam powiem kilka fajnych konkursów i zobaczymy, jak będziecie na nie odpowiadali.
Dobra, słuchajcie, więc wiecie, co się będzie działo, a my cały czas wracamy tu do rozmowy. Jeżeli macie jakieś pytanie do Norberta w sprawie tych okularów, w sprawie na przykład może mody, która teraz panuje na rynku, też możecie mu te pytania zadawać. On jest na żywo, specjalnie dla was. Macie taką jedyną możliwość, słuchajcie, żeby na żywo zadać mu pytanie, jeżeli oczywiście nie wiecie, gdzie mieści się na przykład siedziba firmy Brenda i nie wiecie, gdzie pojechać, żeby mu te pytanie zadać. Dobra, słuchaj, mówiliśmy o okularach przeciwsłonecznych, mówiliśmy o goglach, co jeszcze mamy w ofercie firmy Brenda?
Co mamy w ofercie? Mamy okulary do pływania. Jest to nowy produkt.
Właśnie, na przykład trzymasz teraz okulary jakieś wykręcone, słuchaj, ja nie wiem, nie pływam aż tak często, ale te dla mnie wyglądają dosyć dziwnie. Co w nich jest takiego szczególnego i dlaczego akurat tak wyglądają?
Co jest w nich szczególnego? To jest nasz projekt. Zaprojektowaliśmy takie okulary. Jest to nowość na polskim rynku. Wyglądają bardzo, bardzo oryginalnie.
Futurystycznie bym powiedziała.
Bardzo, tak, tak. Naprawdę jak się wejdzie na basen, jak się wejdzie na pływalnię w tych okularach, naprawdę robią wrażenie. Wszyscy podpływają, pytają się, skąd takie okulary i gdzie kupiłem takie okulary. Projekt jest bardzo, bardzo fajny. Jest to model zawodniczy, jest to okular, który nie posiada tutaj silikonu.
To właśnie o to miałem zapytać, że każdy ma jakąś gąbkę, gumkę i tak dalej, to tego nie mają.
Te okulary tego nie potrzebują. Kiedy wchodzimy do wody, woda, która wpływa tutaj w te szczeliny, ona po prostu dociska tą soczewkę. I te okulary trzymają się znakomicie, więc nie potrzeba, tak jak było wcześniej, takiej wkładki silikonowej.
Mhm. A powiedz mi, bo widziałem, że w pudełku razem z tymi okularami mamy jakieś tutaj wymienne.
Tak jest, oczywiście jest to regulacja. Są wymienne noski, każdy ma inny ostaw nosa, każdy ma inną twarz, mniejszą, większą. Jest tutaj regulacja.
Dobra, oprócz okularów dla pływaków robicie też czepki. Widziałem, jak byliśmy u was w firmie, taki fajny czepek pokazywałeś, no, którego jeszcze na rynku nie widzieliśmy. O, to jest chyba ten, tak, właśnie.
Mhm.
Powiedz mi, co ten czepek ma takiego fenomenalnego w sobie?
Mogę zobaczyć, z czego on jest zrobiony.
To jest bardzo ciekawa rzecz, bo kiedy założysz ten czepek na głowę, pojawia się napis.
Załóż, Karolina.
Pojawia się napis.
Czekaj, założymy.
<laughs> Nie, już nie zakładajmy
Tobie będzie łatwiej, jak założysz na swoją głowę.
Popsujemy fryzurę,
<laughs> Dokładnie.
Czekajcie, dobra.
No nie.
Karolinie.
Ale no to ja też nie założę, bo mi też można popsuć.
To jest fajne, pokażemy może do kamery. Kiedy się założy ten czepek, pojawia się po prostu napis Brenda. To jest bardzo fajna rzecz.
A tak tego nie widać?
Tak go nie widać.
A.
Kiedy go
Wiesz? Patent?
Niezły patent.
założymy, to wygląda, pojawia się napis. Pojawia się tak.
No tak, rozciąga się.
No, bardzo fajnie. No i co jest ważne? Ważne jest to, że ten czubek jest wykonany z neoprenu. Jest to taki materiał, który jest stosowany do produkcji <laughs> pianek dla płetwonurków.
Zabrzmiało trochę jak autobus.
Po prostu ten czopek powoduje to, że nie wyziębia się organizm i możemy pływać dłużej. To jest bardzo ważne.
Słuchajcie, dla mnie godzina to i tak za dużo. Na basenie, ale może kiedyś będzie więcej. Dobra, słuchaj, w takim razie tak, okulary przeciwsłoneczne, całe mnóstwo okularów fantastycznych produkujecie, różne na nich pojawiają się napisy, na przykład polaryzacja.
Co mają? Co mają okulary?
Cóż to takie jest ta polaryzacja?
Polaryzacja jest to materiał, jest to soczewka, która eliminuje odblaski. Jest to bardzo, bardzo przydatne na stoku. Po prostu na stoku widzimy, gdzie jest śnieg, gdzie jest lód. W okularach z polaryzacją widzimy, gdzie jest lód, widzimy muldy, widzimy nierówności. To jest bardzo ważne, bo kiedy jedziemy bardzo szybko, nie jesteśmy w stanie w okularach bez polaryzacji zauważyć tego. A w okularach z polaryzacją widzimy po prostu tam, gdzie jest lód, są ciemne plamy i to jest bardzo ważne. Teraz co jest nowego w goglach? No, w goglach też w tym roku zastosowaliśmy soczewkę z polaryzacji. Jest to nowość na polskim rynku, jest to w ogóle nowość na światowym rynku. Dopiero w tym roku światowi producenci, zarazem my, wprowadzili tą nowość i ta soczewka jest strasznie droga. Te okulary, te gogle, jeżeli chodzi o gogle, gogle kosztują 600, 700, 800 zł.
Ale nie u was.
Ale nie u nas. My zrobiliśmy gogle, które będą kosztowały w sklepie około 300 zł. Są to gogle z polaryzacją.
A powiedz, dlaczego akurat tak tanio?
Dlaczego tak tanio?
Inni mogą to samo zrobić za 300, a jedni za 600.
Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy firmą, która nie wydaje miliona czy 2 milionów euro na kampanię reklamową. Nie jesteśmy firmą, która promuje się tak mocno i oczywiście nie ponosimy tych kosztów związanych z marketingiem. I tak tylko dlatego. To jest ta różnica.
Mamy, słuchaj, już pierwsze pytanie od naszego widza. Pyta się, z czego produkujecie gogle?
Czego produkujemy gogle? Z takich materiałów?
Z owiec.
Mhm.
<laughs> Na pewno nie sowiec. <laughs> Z czego? Soczewka jest z polikarbonatu, są dwie szyby. Pierwsza jest powlekana specjalnym, jest to specjalna farba, w której jest filtr. Jest to ta szyba, którą na przykład ja mam. Ona odbija światło. Druga szyba jest w środku, jest antyfogiem. Antyfog,
To ten, słuchajcie, od anty-Crazy Frog, że tak powiem.
<laughs> jak sama nazwa wskazuje, jest to system, który zabezpiecza przed parowaniem. Po prostu okulary nie parują, gogle nie parują i to jest bardzo ważne.
No właśnie to chciałem zapytać, bo nieraz nakłada się okulary czy gogle i właśnie ma się całą szybkę zaraz zaparowaną i jak w tym jeździ. Słuchajcie, tu jak widzicie, przy tych wszystkich lampach, które tu są, trzymamy cały czas je na twarzy i wszystko widzimy.
Strasznie gorąco.
Widzę nawet Karolinę.
Ja już wiem, ale bardzo dobrze widziałam.
A to już dużo, słuchajcie.
Tak?
Dobra, i słuchajcie, te nagrody tutaj wszystkie leżą dla was, więc cały czas czekamy na wasze pytania. MZ. Po kropce pytaniem numer 71 212. Mam nadzieję, że nic nie pokręciłem. Za te pytania, słuchajcie, oczywiście nagrodę oprócz tych okularów, co tutaj mamy, tych kasków i wszystkiego, co tu leży, czepków i tak dalej. Mamy tam dla was magazyny hip-hop, mamy mnóstwo płyt, między innymi Maseja, mamy ubrania od Ani Luz na przykład, czy płyty do skreczowania. To wszystko tam leży i czeka na was. Dobra. Więc tak, wracamy jeszcze może do okularów w takim razie. Okulary przeciwsłoneczne, tak? O, właśnie, no tak.
O, właśnie, to jest coś rewelacyjnego, bo zawsze tak.
Pokaż, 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 co zrobiłeś.
Może ja pokażę.
Pokaż, niech Norbert pokaże ładnie.
No, bo ja trochę się obawiam mimo wszystko.
Może ja pokażę.
To ty masz stres, a Norbert,
O
No jest
zobacz.
kurde.
to okular, który wygina się dokładnie i wraca oczywiście do
Wygina śmiało ciało, słuchajcie.
A to jest super praktyczne.
swojej postaci. A to jest bardzo ważne, przy upadku. Jedziesz na desce, przewracasz się, czy jedziesz na rowerze, czy na windsurfingu, czy kitesurfingu, uderzasz głową czy w wodę, czy w śnieg.
Optymistyczne wizje rozstrzela.
Po prostu te okulary po prostu nie zrobią ci krzywdy. To jest bardzo ważne, że one potrafią się rozgiąć do takiego poziomu i nie mają żadnych elementów metalowych. Nie wytną ci oka, nie zrobią ci żadnej krzywdy. To jest właśnie bardzo ważne.
Dobra, słuchaj, w takim razie może trochę historii, właśnie na temat okularów, bo z tego co wiem jest mnóstwo historii związanych z tymi okularami, szczególnie jeżeli chodzi o osoby, które je noszą na przykład. Gdzie się spotkałeś sobie w najdziwniejszym miejscu, gdzie ludzie akurat nosili, tacy zwykli, szarzy ludzie, czy może wręcz przeciwnie, znani okulary firmy Brenda?
No bardzo, bardzo dużo sportowców chodzi w naszych produktach. Sponsorowaliśmy Salt Lake City, Olimpiadę w Atenach i teraz właśnie polska kadra olimpijska będzie w okularach Brenda. A więc no, polscy zawodnicy, polscy sportowcy chodzą w okularach Brenda.
I to jest dobre, że słuchaj, polscy sportowcy noszą polskie rzeczy, a nie na przykład francuskie, włoskie czy amerykańskie.
No to jest bardzo, bardzo, bardzo dobre, bo oczywiście jeżeli chodzi o jakość naszych produktów, produkty firmy Brenda są produkowane w światowych fabrykach. Tak naprawdę są trzy fabryki na świecie i cały świat tam produkuje w tych fabrykach, między innymi i my. A więc dosyć często zdarza się tak, że czasami mamy wcześniej model, jakiś nowy model, który jest bardzo, bardzo podobny, jest po prostu bliźniaczym modelem jakiejś światowej marki. Różni się szczegółami, a my już ten model mamy dużo, dużo wcześniej i oczywiście cena jest przystępna.
Dobra, słuchajcie, do rozmowy z Norbertem wrócimy już niedługo, ponieważ Karolina ma newsy dla was specjalnie.
Mam dla was nie newsy, tylko słuchajcie, mam dla was konkurs po to, żebyście mogli wygrać te nagrody, o których cały czas tutaj rozmawiamy z naszym gościem. Z czym kojarzy ci się nazwa Brenda? Czy może z torebkami skórzanymi? Czy może z okularami, kaskami, goglami i tak dalej? Czy z wodotryskiem? Pamiętajcie, odpowiedź możecie wysłać na numer 72212, SMS o treści MZ plus poprawna odpowiedź. A teraz zapraszamy was na klip.
You need to get up, get out, and get something. Don't let the things of your life pass by. You need to get up, get out, and get something. Get up, get out, and get something.